Witam serdecznie. Jest pewna rzecz, którą szczególnie lubię podczas przemierzania odmętów internetu. Mianowicie natrafianie zupełnym przypadkiem na różne perełki, które akurat trafiają w niszę moich zainteresowań. W niszę mojego gustu. I tym oto sposobem, takim zwykłym, czystym szczęściem, natrafiłem na tą grę, która jest trójwymiarową, em, chyba można to nazwać platformówką z dużą ilością prędkości. A jako że niemal pół mojego <laughs> kanału to jest albo Sonic, albo gry podobne do Sonika, no to raczej to nie jest żadne zaskoczenie, że akurat ta gra trafiła w mój gust. I od razu wam powiem, że to, że ta gra mi się podoba, nie wynika tylko z tego, że możemy skakać oraz poruszamy się bardzo szybko. Na przykład lubię fabułę w tej grze. Jest to taka prosta, niema fabuła, ale ta gra jakoś tak potrafi manipulować emocjonalnie. Pomimo tego, że na przykład nie ma tutaj żadnych dialogów, filmików jest naprawdę niewiele, a z liczących się postaci mamy tylko naszego głównego bohatera, robota, któremu zepsuł się silnik i chce go naprawić. Więc musi dostać się do stacji naprawczej, której mm, reklamę widzicie na tym plakacie. Na szczęście u tego robota zepsuł się tylko jeden silnik z dwóch. Mianowicie ten robot ma dwa sposoby na zwiększanie swojej prędkości. Pierwszy z nich to jest ten zepsuty silnik, który trajkocze, powoli, pozwala przesuwać się do przodu. Co prawda przynajmniej działa na tyle, że można nim podjeżdżać pod górkę. Ale z górki to już bardziej się opłaca użyć jego drugiego silnika, Gravitrona, który zwiększa jego ciężar, sprawiając, że szybciej zjeżdża z górki. Przez większość czasu właśnie będę używał tego silnika grawitacyjnego. Teraz na przykład widzicie, że jak zjeżdżam z górki, to przytrzymuję prawy spust na Xboxowym padzie. Nie pamiętam, jak to jest z ułożeniem klawiaturowym. Żeby nasz robot się skulił, żeby grawitacja przyciągała go bardziej, żeby nabierał więcej prędkości. I możemy nawet zwiększać swój ciężar nawet w powietrzu, dzięki czemu możemy skrócić dystans, na którym lecimy. Przed chwilą widzieliście, jak zwiększyłem prędkość, żeby przeskoczyć przez tamtą rzekę, czy co to tam było, a teraz musiałem użyć tego wolnego silnika, naciskając przycisk B. Pierwszy poziom to jest właściwie tylko taki samouczek z mechaniką kluczy, żebyśmy wiedzieli, jak się zatrzymywać, albo jak przyspieszać, kiedy należy skakać, kiedy należy zwiększać grawitację, kiedy używać silnika. To jest po prostu kwestia praktyki, a jak się nabierze bardzo dużo praktyki, to efekty w tej grze potrafią być niesamowite. Speedruny w tej grze to po prostu jest arcydzieło. Wykorzystanie fizyki w tej grze, jakie niektórzy potrafią zrobić, to po prostu wow.
Za pierwszym razem jak grałem, to wpadałem w taką pewną pułapkę, myśląc, że dobrze jest cały czas używać tego zepsutego silnika, dlatego że no, dobrze byłoby, żeby cały czas chociaż ta odrobina przyspieszenia się przydała. Ale nie polecam. Jeśli mamy dużą prędkość, to polecam nie używać tego silnika, tylko polegać na samym pędzie, który nabraliśmy z fizyki. Bo jeśli poruszamy się z większą prędkością niż silnik na to pozwala, no to wtedy niestety nas spowolni. Włożyłem na swoje miejsce dwa klucze, które znalazłem w poprzedniej sekcji, potem stanąłem na przycisku oraz zwiększyłem swoją grawitację, by docisnąć ten przycisk. I tak oto dotarliśmy już prawie do tej stacji końcowej, do tej stacji naprawczej, która znajduje się po drugiej stronie tego mostu. No to teraz zostaje tylko opuścić most, tylko właśnie którym przyciskiem nasz robocik tego nie wie. Nie może się zdecydować. Najwyżej może eksperymentować, który przycisk zadziała, a może oba trzeba wcisnąć dla bezpieczeństwa. Kto tam wie? Na pewno nie wie tego sam ten robot. Czy uda mu się jakoś dostać na drugą stronę, by naprawić swój silnik? No i udało się robocikowi opuścić most, ale niestety jednocześnie aktywował syp. No właśnie, to jest jeden z tych przykładów tej manipulacji emocjonalnej, o której mówiłem, że już tutaj mieliśmy nasz cel przed oczami, już mieliśmy nadzieję, że robot naprawi swój silnik i sama mechanika gry, same te użeranie się z zepsutym silnikiem już sprawiało, że samemu graczowi zależało na tym, przynajmniej mi, żeby naprawić ten silnik. A tutaj, kiedy cel był przed naszymi oczami, zdarzyła się ta tragedia. I robot został zupełnie sam na obcej planecie pełnej ruin i przekolorowanych klocków z portala. No to teraz naszym celem jest wrócić na ten statek, wrócić do naszego domu. A w tym celu musimy szybko pędzić z dużą prędkością w stronę tego statku, by go dogonić na piechotę. Dobrze, że ten robot jest chociaż trochę wodoodporny, więc deszcz mu nie przeszkadza, ale jednak nie jest całkowicie wodoodporny. Mianowicie w tej grze nie ma żadnych przeciwników, ale jednak można zginąć. Właściwie tylko w jeden sposób. Poprzez wpadnięcie do wody lub innej bezdennej przepaści. Na powierzchni planety znajdują się takie kulki, które właśnie widzicie jak zbieram, i zebranie ich daje natychmiastowo odrobinę prędkości. Zbieranie tych kulek oraz wykorzystywanie fizyki są niezbędne do tego, żeby poruszać się tutaj z dużą prędkością. Chociaż nie zawsze poruszamy się z dużą prędkością, bo twórcy po prostu czasem nie chcą, żebyśmy jeździli szybko. No cóż, to jest ten element manipulacji emocjonalnej, do którego jeszcze wrócę wielokrotnie.
Bo za pierwszym razem jak w to grałem, to na tym statku lamiłem niesamowicie. Zbieranie kluczy zajmowało mi strasznie długo. Teraz widzieliście już efekt mojej praktyki, ale wcześniej, ojej, ile ja się tych kluczy naszukałem, miałem problemy ze skakaniem, dlatego że nie myślałem, że trzeba nabrać prędkości, żeby wyskoczyć odpowiednio daleko. Więc te kulki na powierzchni planety strasznie mnie ucieszyły, że cała gra nie będzie tak wolna, jak myślałem, że jest wolna. Bo za pierwszym razem widziałem jakiś filmik w internecie, właśnie to było jakoś w okolicach premiery Sonic Forces, gdy ludzie narzekali na fizykę w tej grze i ta gra była pokazana jako przykład gry, w której fizyka jest właśnie bardzo dobra i działa w trójwymiarze. Więc dzięki Sonic Forces nie tylko miałem Sonic Forces, które swoją drogą bardzo lubię, ale jeszcze miałem tą grę. Tutaj powoli podjeżdżałem pod górkę, dlatego że wybrałem bezpieczniejszą ścieżkę. Podczas grania na tym nagraniu starałem się po prostu przede wszystkim nie ginąć. Prędkość była dla mnie taka trochę już drugorzędna. Po prostu chciałem zdobyć osiągnięcie za nieginięcie i nierestartowanie. Jeśli się przejdzie całą grę bez restartowania i ani jednego utonięcia i bez wczytywania gry, to wtedy dostajemy to osiągnięcie. W ogóle w tej grze osiągnięcia czasami bywają dosyć ciekawe. Na przykład można robić triki, o których zupełnie <laughs> zapomniałem podczas tego nagrania. Więc nie będzie trików, zwłaszcza że one są no, zupełnie bezużyteczne, nic nie dają. To nie jest tak, że dają nam trochę więcej prędkości czy coś. No dobra, statek jest już przed naszymi oczami. Czy uda nam się złapać ten statek? No to pędźmy z dużą prędkością, wykorzystując te górki. Jak najszybciej, byle zdążyć, byle dogonić ten statek. Byle szybko i au. <laughs> Właśnie mi się podoba, że w tej grze jeśli walniemy w coś z dużą prędkością, no to oczywiście trochę prędkości stracimy, ale nie całą. To nie jest tak, że rozpłaszczymy się na ścianie i musimy nabierać prędkości od samego początku, bo to byłoby strasznie upierdliwe. Aż mi się przypomina Sonic zero sześć, gdzie czasem po wbiegnięciu w ścianę Sonic tak po prostu się przewracał. Albo Sonic Unleashed w wersji na Wii i PlayStation dwa. Tam też z tym była tragedia. Tutaj jak już mamy prędkość, to gra bardzo się stara, żebyśmy tą prędkość zachowali. Zwłaszcza że projekt poziomów jest tutaj naprawdę bardzo dobry. Tutaj akurat widzimy taką wielką, otwartą przestrzeń i to mi się podoba, że akurat jest taka otwarta przestrzeń, na której możemy sobie trochę poeksperymentować. Natomiast późniejsze poziomy, no i wcześniejsze, są już takie bardziej skupione. Nigdy nie miałem w tej grze takiego problemu, że nie wiedziałem, gdzie iść. Ej, nie udało mi się tutaj przeskoczyć, żeby zdobyć znajdźkę. No trudno. Nigdy jeszcze wcześniej nie zdobyłem wszystkich znajdziek i w sumie nie wiem nawet, czy będzie mi się kiedykolwiek chciało. Bo w tej grze osiągnięcia potrafią być naprawdę brutalne. Zwłaszcza jeśli chodzi o osiągnięcia związane z czasem przechodzenia określonych sekcji. A z tym... No, to już jest trochę ponad moje albo umiejętności, albo cierpliwość. Raczej bardziej cierpliwość, bo pewnie tych umiejętności bym nabrał, jakbym grał.
Ale mam jeszcze tyle innych gier do przejścia, że nie chce mi się po prostu bawić w calaki. Las wprowadza nową mechanikę, a mianowicie takie czerwone kulki, jakby pola siłowe czy coś. To są przełączniki. Jeśli je widzimy, to musimy je dotknąć. Czasami są takie otwarte przestrzenie, które nie są taką liniową ścieżką, tak jak na przykład tutaj. Czasem są sekcje, gdzie po prostu musimy znaleźć wszystkie te czerwone kulki. Akurat nie w tym przypadku. No chociaż teraz w tym przypadku to akurat wszystkie, to znaczy jedno. I otworzyło to przejście nam dalej. Las wprowadza nową mechanikę, którą właściwie mieliśmy od samego początku. Czyli jeśli naciskamy przycisk Y na Xboxowym padzie, to wtedy możemy się przyczepiać do metalowych powierzchni. Czasem warto to robić, a czasem nie warto. Dlatego, że przyklejanie się do metalowych powierzchni przeczy grawitacji, a grawitacja jest głównym źródłem nabierania prędkości. Ale jeśli na przykład mamy taki rządek kulek przyspieszających, to wtedy dobrze jest przejechać sobie po ścianie i dostać się na jakąś alternatywną ścieżkę, która albo fajnie wygląda, albo po prostu jest szybsza. Albo czasem o, nawet oba naraz. I podoba mi się tutaj taki pewien detal, że jak zapadła noc i robot wjechał do lasu, <laughs> to zapalił sobie światła. Taki mały detal, a cieszy. Przed chwilą przeskoczyłem nad bezdenną przepaścią. Jakbym tam wpadł, to bym zginął i musiał wrócić do punktu kontrolnego. Punkty kontrolne są tutaj właściwie co krok. Na pewno widzieliście, wielokrotnie zwróciliście uwagę, o, przed chwilą właśnie widzieliście, jak takie światło się zapaliło z ziemi. To był właśnie punkt kontrolny. W dowolnej chwili możemy na przykład zestartować z menu, jeśli utkniemy. Albo możemy zestartować wbrew naszej woli, jeśli wpadniemy do jakiejś przepaści albo wody. Zazwyczaj jest to woda. W następnej części będziemy kontynuować pościg za naszym statkiem. Do zobaczenia w następnej części.